Hej, to Król Niczego. Witam. I witamy w Minecrafcie na modach, że tak powiem. Jestem fanem, to jest moja osobista paczka modów, jest tam siedemdziesiąt pięć modzi. Mo-, modów jest, poza Sodium, którego nie używam, bo jest niekompatybilny z większością, e, modów. Po prostu jest kompletnie niekompatybilny i w ogóle nie działa. No i to w sumie bardziej takie bardzo luźny film będzie. Chodzi o to, co byście woleli z Minecrafta modowanego? Wolelibyście z tego świata, y, jakąś sz-, szerszą, dłuższą serię, czy z nowego świata od zera zaczynający? Bo ja tu już coś mam, nie jestem jakoś ultra rozwinięty, yy, ale mam tak, trochę, mam tak, pełną, y, stalową zbroję, z, pełną stalową zbroję, y, enchanting table, zaraz pójdziemy do mojej bazy, to jeszcze pokażę. Y, bazę, portal do Netheru, więc ogólnie jakoś, jako tako tu jestem rozwinięty. Jakbyście chcieli, to możemy kontynuować na tym świecie. Albo możemy zacząć od zupełnie zera. Wtedy zaprezentuję, y, dużą... O właśnie. No właśnie, jeszcze dużo terenu przy-, w-, wyeksplorowanego. No właśnie, więc mówię, albo, y, robimy... To w ogóle napiszcie w komentarzach. Albo będziecie woleli, y, tę serię z tego świata, na którym jestem już jako tako rozwinięty, albo robimy o-, od zupełnie od nowa. Dobra. To ja, to ja się z wami, y, widzę przy mojej bazie. Dobra. Witam w bazie. Mm, krypto, baza kryptonim Y F L. <laughs> Jak widać. Kryptonim Y F L. Zaprezentuję lekko. Nie będzie dużo pokazywania, bo to nie jest nic wiele wybitnego. Okej, to zacznijmy od tego. To są w ogóle ten z... O, jest Friends and Foes. To jest przegrany głosowania. Bardzo fajny mod. To może wam pokażę, co on robi. W sumie nic ciekawego, po prostu da się... Fajne animacje ma, dobra, pokazuję. To jest struktura, która się wygenerowała. Ona tu była wcześniej. Yy, trochę po prostu rozkopałem. No i portal do Netheru. Mm, pój-, zaraz pójdziemy do Netheru. Yy, teraz pój-, no, tutaj trochę pooświetlane. Mała farma kaktusów. Nic wybitnego. Yy, mały trochę enchanting table. Tutaj ma wi-, e, enchanting power trzynaście, czyli nic też ultra wybitnego. Yy, farma pomidorów, cebuli, psze-, pszenicy, trochę arbuzów i w sumie nie pamiętam, jak to się nazywało po polsku. Flax. Yy, to są te kaktusy z Netheru. Zaraz mówiłem, zaraz pójdziemy. I mój dom. Yy, powiedzcie, jak on wyg-, nie wygląda jakoś ultra dobrze. Wcześniej wygląda dużo gorzej. Jest on zbudowany ten, yy, z ruin. Yy, no i jest po prostu dosyć przytulny, nie jest jakoś ultra zaawansowany. To jest jego piwnica. Tu mamy, mm, tak powiem, drugą, to jest z waystone'em i z narzędziem, i z narzędziami do robienia bloków z Shift czy innego moda. No i do Netheru idziemy.
No i tak wygląda po chwili renderowania. Tak wygląda oto zmodowany Nether. To jest z All the Biomes You'll Go. To też chyba. To, to nie jest nic jakoś ultra z jakiś. All the Biomes You'll Go to jest po prostu biom na mody we wszystkich trzech głównych wymiarach. Yy, bardzo fajny. To wszystko jest ogólnie jak coś, to jest na, fa na Fabriku wszystko. Najnowszym jeden dziewiętnaście dwa. Prawdopodobnie jeśli będzie now, jeśli będziecie chcieli nową serię, to będzie już na jeden dwadzieścia, ale nadal pewnie na Fabriku. Zobaczycie, zobaczmy, co my tu mamy. Znaczy ja tu byłem oczywiście, ale ba naprawdę bardzo... O, widać tutaj. Znowu, z Better... A to jest, bo, bo widać, Better Nethera. O, pigliny i magma cube się porespił. Dobra, to idziemy je pobić trochę. Jakąś akcję w odcinku, wreszcie. No. Chyba straciłem je. O, magma cube, a nie, to jest ten żel. To jest ten żel z, z netherowych slime'ów. Grzyby jak wyglądają w ogóle. Dobra, nie będę ryzykował. No trochę to, to jest trochę pokopane przeze mnie. Tam widzimy dalej też jest koralowe. Kor koralowe. Tam też się rozciągałem ten nasz żel. Tu jest ten, to jest biom z tymi wielkimi łańcuchami. Yy, więc ogólnie dużo tutaj... Yy, do, do Netheru albo do innych wymiarów yy, z modów, a mam ich kilka. Powinny się zaraz, powinienem chyba wyświetlić. Yy, nie dostałem się jeszcze yy, ani do Endu. Jezu, gast. Yy, on, uciekam stąd, dobra, nie będę się z nim męczył. Yy, no, do innych wymiarów z modów oraz do Endu. Do Endu, brzmi, zabrzmiało to dziwnie. Do wymiaru, do różnych zmodowanych wymiarów, czyli na przykład do Twilight Forest i do wymiaru Deep Darku z Deeper and Darker, albo do Eden Ringa, nie Elden Ringa, Eden Ringa. I do Endu się jeszcze nie dostałem. Ale to prawdopodobnie kwestia czasu, zwłaszcza że mam chyba zasoby i do Twilight Forest, bo mam i diamenty, nieskończone źródełko i no nie będzie to jakieś ultra trudne. A do Elden Ringa po prostu będę potrzebował ametystu i wosku, bo miedź, miedź, złoto to jest łatwizna do zdobycia. Mm, a End będzie najgorszy. End będzie zdecydowanie najgorszy. Dobra, co byśmy to mogli... Dobra, musimy coś... Dobra, zobaczmy, co myśmy tu w ogóle zdobyli. Ember Gel. Czyli, dobra, zobaczcie, zobaczcie, co ja tu w ogóle mam.
No jeszcze trochę pokopa... Yy, jeśli chcecie, bo ja strasznie nie lubię kopać w Minecrafcie. Nawet jeśli ma tutaj Fullbright, mod na Fullbright, jeśli pod G. Bardzo fajna w ogóle rzecz. To y, strasznie nie lubię łazić po cave'ach. Jestem jakiś panikarz, jeśli chodzi o minecraftowe cave'y, absolutny. Ale prawdopodobnie będzie trzeba tam pójść, jeśli się będzie się chciało mieć diaksowe sety. Zobaczymy, co my tu jeszcze w ogóle mamy, bo trochę rzeczy ogólnie nakopałem. Przez jakiś Pendorite, to jest z All the Biomes Your Go. To jest taki odpowiednik netherite'u chyba. Pendorite. Zobaczycie. A nie, to są po prostu ten. Pyk. I Pendorite ingot. Widzicie, diamenty, emeraldite'u. Nie spotkałem jeszcze emeraldite'u. Oraz y, scrapów. I one są chyba na poziomie netherite'u siły? Coś takiego. To są narzędzia osobno i sety mają inne narzędzia chyba z endu osobno. My to jeszcze mamy. No mamy srebro z... Srebro z Galosphere. Trochę pokopałem w cave'ach. Diamenty, żelazo. Diamenty w ogóle poznajdowałem głównie, więc no. Więcej stali. Stal, stal bardzo przydatny zasób. Trochę cy... O! Cincinnati. Y, Cincinnati. Cincinnacist. Cincinnacit. Cyncyna, powiedzmy cyncynacyt, ok? U, u, spolszczmy tą nazwę. Y, czyli odpowiednik żelaza z Better Nether. Y, złoto, emeraldy, czyli szmaragdy, bla bla bla. Sz, miedzi się nie liczy. No i trochę... No i trochę dwa złote jabłka i jeden koks. Czy dwa refy, jeden koks. Więc... Mogło być gorzej. Tak mam dużo rzeczy. Baza jest ogólnie zdecydowanie nieskończona jeszcze. Nawet nie jest blisko skończenia. Wyszło mi nie najgorzej, choć pewnie będzie jeszcze ulepszana. No. No oczywiście będzie ulepszana, jak będziecie chcieli. Yy, będziecie chcieli serię dalszą z tego. Bo oczywiście, wiecie, to może być trochę nudne jakby kontynuować serię na jednym świecie. Zwłaszcza jak przez większości czasu ja nic tu nie robię ciekawego. A tak to może po prostu pójdę do cave'a, od razu się wpakuję, zginę dwadzieścia razy. A przynajmniej coś się będzie na odcinku działo. Możecie też w komentarzach, jeśli będziecie chcieli, jakieś pomysły, co mam tu zrobić, bo gracze Minecrafta są dosyć kreatywni. Dobra, zjem trochę cebuli. Surowe cebuli będę... Surowa cebulę będę żarł. No knockback jeden, no to jest tak. Stalowy Katzbalger. Ba Katzbalger. Katzbalger. To po prostu miecz, tylko że jest chyba trochę mocniejszy i wolniejszy. Warto było w ogóle zrobić goty gotycko-rycerski set, bo on... Stal jest strasznie tania. Pokażę wam, jak w ogóle stal się robi. Na modzie to jest Epic Knights, to jest taki fajny mod, który dodaje dużo setów, broniek, takich rzeczy. Najpierw pójdę spać może. No, setów, broniek, Epic Knights. No jak się robi stal? Się bierze jedną sztabkę, weźmiemy jedną sztabkę i weźmiemy Dobra, będziemy na patykach, patykami jarać. Czemu nie? I wkładamy do pieca hutniczego. I, i palimy. No i mamy sztabkę. Stal. Przepalasz żelazo dwa razy. Raz normalnie lub w piecu hutniczym i drugi raz w piecu hutniczym. A, jest bardzo przydatna. W ogóle będę chyba musiał to poorganizować, dobra. O jest, no widzicie, mam jeszcze surowe żelazo. Więc ogólnie, no i tak będzie się pewnie rozwijał świat. Oczywiście, mówię. Będziecie chcieli ten świat. W ogóle Cape jest z, z Mob zagłosowany na kraba. Niestety przegrał. Yy, albo będziecie chcieli z tego świata, albo robimy od zera. Zupełnie od zera. Jak wolicie, napiszcie w komentarzach. A jak już, jak już coś wybierzecie, to już na, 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 możecie napisać w komentarzach, co mam tu wybudować, pobudować, pokopać, cokolwiek. To ja to zrobię. Ja to zrobię. Tak, dokładnie. Widzicie moją albańską flagę. Nie było. No. To szczerze mówiąc, dużo więcej nie, nie będę was zanudzał tutaj czekaniem i, nie wiem, łażeniem i kopaniem y, piaskowca, czy takich rzeczy. Po prostu zakończę odcinek, bo to już więcej za dużo się ciekawego rzeczy nie wydarzy. Mówię, jeszcze raz. Piszcie w komentarzach. Seria ma być z tego, czy z czegoś innego? W sensie z, z innego świata w Minecrafcie od zera. I, je, I jeszcze najlepiej piszcie, co byście tu chci-, co byście chcieli w ogóle w tych seriach zobaczyć. Nie wiem, jakieś budowle, czy, nie wiem. Nie wiem, mam jakoś was podpisać, czy cokolwiek. Albo jakieś pomysły, co mam robić. No, dobra, no to jakby dużo więcej do roboty już nie mamy. To się raczej z wami pożegnam. Tu król niczego, nara.